W poprzednim odcinku nie zakocham się w Lukresji. Skąd ta pewność? Bo już kocham Ciebie. Przynoszę Ci list od Juanita. Właśnie przyszedł. Dziękuję Ci, wujku. Twoje prawdziwe nazwisko to Echevarilla. Tu? Jesteś José Antonio Echevarilla. To prawda. Sí, es tak. Sonia Smith i Roberto Mateos w filmie serii Cud Miłość. Profundo, hay ningún por... de ¿Cómo estás, el dolor Muzyka. Zdjęcia. Reżyseria. Reżyseria. Podstępen stargnąłem do waszego domu. Po co? Żeby zamścić się na członkach rodziny de la torre. Uwodziłaś Fernanda, ale potem dowiedziałaś się, że to ja będę dziedziczką. I cambiaste to quando supiste que era la heredera. Tak. Dlaczego nie dokończyłeś dzieła? Zdawało ci się, że już mnie zniszczyłeś? Pokochałem się. Tęsknię za nim bardzo. Możesz do niego zadzwonić. Na razie szuka mieszkania. Pewnie czuje się samotny. Ja przynajmniej mam Lucję. Dobrze ci znam? Nie tęsknisz za domem? Za Blanką, owszem. Ale wiem, że mogę ją odwiedzić. No i za Pablo. Nie jest tak źle. Może Juanito wróci. Albo ty do niego pojedziesz. Bierzmy się do roboty. Chcesz powiedzieć, że mnie kochasz? Ja niczemu nie jestem winna. I nie wierzę, żeby mój ojciec popełnił morderstwo. To nie było morderstwo, tylko masakra. Zamordowali moich rodziców, rodzeństwo, dziadków. Widziałem wszystko. Ginęli nie mogąc się obronić. Miałem wtedy 10 lat. Nie mogę w to uwierzyć. Jak on mógł to zrobić? Nie proszę, żebyś mu wybaczył, bo wiem, że to niemożliwe. Ale dlaczego nienawidzisz mnie? Nie było mnie wtedy na świecie. Nie znałam mojego ojca. To ty am Już. Kocham cię. Naprawdę am. Naprawdę kocham cię. prosiłam, żeby nie żenił się z Milagros dlaczego? Milagros ma dobre serce nie wiem, co zaszło między nimi, ale ona była taka zakochana w José Antonio, a on w niej. należy do rodziny de la Torre Milagros jest inna wszyscy de la Torre są tacy sami ambitni i te lo aseguro Ty, José Antonio, bylibyście piękną parę. Chcę, żeby zapomniał o Milagros. Nasza no, miłość jest niemożliwa. Dlaczego? Zapomnijmy o przeszłości. Możemy wspólnie wyleczyć rany. Nie. Ta miłość nosi piętno nienawiści. Nawet jeśli nie było Cię na świecie, kiedy Twój ojciec zlecał zamordowanie mojej rodziny, to należysz do rodu delatorów. Tego nie mogę wybaczyć. Przecież to nie moja wina. Kto zaplanował te zemsty? Raquel? Czujesz te... Te... się lepiej? Mejor? Sí, gracias. Tak. Que Idziesz do szpitala? No. Nie, dziś o, ja, będę o, ja, sprzątać ja, mieszkanie. Mi mi to... mi no cóż. Entonces... Me despido. Pożegnam cię. Sí, claro. Hasta luego, do widzenia, Benjaminie. I bardzo ci dziękuję. Ja. Rekal nie miała i nie ma nic wspólnego z tą zemstą Ale mnie nienawidzi Nie chciała, jej, żebym się do niej zbliżała Twój ojciec zniszczył jej życie Masz rację Nie mogę wymagać, żebym nie lubiła Równie absurdalne jest to Co właśnie zrobiłam jeśli fakt, że jestem córką Rafaela de la Torre, ma dla ciebie takie znaczenie, to tym bardziej powinna mieć dla mnie. Podejdź. Teraz wiem, że nie chcecie widzieć. Dobrze wam ze sobą? Tak, ale nie zawsze jest łatwo. Sądzisz, że on wciąż kocha Milagros? Tak. Choć próbuję o niej zapomnieć. Powiedział ci? Ty tylko podejrzewasz. Powiedział. No chociaż wolę nie rozmawiać z nim o Milagros. To dla mnie zbyt bolesne. Kochasz go? Nigdy nikogo tak nie kochałam. Przyszedłeś ze mną porozmawiać? Zaufałem ci. Dlaczego powiedziałeś wszystko milagros? Nie powinna wiedzieć, że jej ojciec. Już wie? Kto jej powiedział? Bo nie ja.